siódmego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku powstał mój kanał. Dzień później wrzuciłem pierwszy film. Po kilku dniach pojawił się pierwszy materiał na temat A S G. Wtedy tłumaczyłem się, że wszystko wiem na temat A S G. Gówno wiedziałem. Teraz po ponad trzyletniej przerwie wracam, ale nie w formie, której pamiętacie, tylko o wiele nowej.
Księżniczko, księżniczko!
O mój Boże! O nie, znowu ty?
Dziweczko.
O, nie mów. Jeszcze pantofelki pogubię. Uhuhu. O mój Boże, co to za barbarzyńcy, idę stąd.
Został. Panie księżniczko, księżniczko!
O mój Boże! Za rączkę ładnie. Proszę. O mój Boże! Zaje... Was.
Osłaniaj mnie, osłaniaj.
Nie tak szybko, kiecka mi spada. Oje.
Osłaniacz, osłaniacz!
Bo mi się bucik zaraz rozwiąże.
Nie wiem, mów kiedy, bo...
Trzy, dwa, jeden. Stop!
Koniec!
Potrzebuję wybawiciela. O nie, znowu ty? O, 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 o!
Dostałeś! No. Obopólnie.
Czyżby jakiś rycerz się tu zbliżył? Rycerzu! Pomocy!
O, nie mów tak do mnie, brutalu! O! Jezus Maria! Mój rycerzu, przyjdziesz do mnie? Uhu! Potrzebuję wybawiciela! O mój Boże!
Dostał!
O!
Wiedziałem, że to się nie uda.
<laughs> Było blisko. Ja pierd... Co jest z tym kurw deszczem, jak w Battlefieldzie czwórce? Idziemy powolutku, bo mi pantofelek jeszcze spadnie. Skur... Przestań ich zabijać. Żebym się tylko nie wywrócił. Wywróciła, przepraszam, kurwa.
Bierz księżniczkę, bierz księżniczkę.
Kur... Korona mi spada. Zaraz poprawisz. <laughs>
Koniec!
Koniec! O, rycerze! O nie! Czy w końcu przyjdzie do mnie jakiś książę? Pomocy! Rycerze! Nie tak szybko, kawalerze.
Dobrze, nie na pierwszym razie to rozumiem.
Jeszcze pantofelki pogubię.
Będę musiał szukać, o nie.
I co wtedy?
Tu jest dobrze.
Ła, kurwa.
Ostrożnie mówię.
A tańczyć chociaż umiesz.
Coś się nauczyłem razem.
Nie będziesz mnie bił.
Nie.
<laughs> No tak powinniśmy chodzić, kurwa.
Walcem.
No. Koniec! Kolejny cudowny dzień. Piony w pięknym kur pałacu. Mam nadzieję, że mnie ktoś uwolni. O, tam na przykład mamy afgańskiego księcia z Mozambiku, który ma niby diamenty. Tu mi jakiś kur... Geralt strzela nad głową, pewnie ma zlecenie na mnie. Zobaczymy, kto kur... ukradnie. <laughs> Ech. Piękny dzień. O, ho, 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 ho. No ładne. Ło, jakie rikoszety. O shit. Dostał, dostał! Wyjeb... To te śmieci. Kur... znowu ty.
Chodź, chodź. Już ta trzecia randka.
Chyba trzeba teamy kur... pozmieniać. Za dobrze. Aaaa!
Dostał.
Ja pierd... aż się wystraszyłem. Ech, dziwne te pierwsze randki.
Tak. Czyżby wieczór moderny.
Ech, czy nie ma innych rycerzy, kur... na tym świecie?
Nie. Tylko jeden najbrzydszy się ratuje.
<laughs> Jeszcze kur... kawałeczek i w zamku będziemy.
Nie, nic nie mów, nic nie mów. Stój tu, stój tu. Stój tu tylko, tak?
No.
Stój, daj. Daj taki film.
Koniec magazynku.
Aj, wszystkich? Dałem jeszcze szansę Czarkowi, bo chciał się pobawić.
Dobrze.
U kur... ty, kulka tu doleciała.
Oho.
Co? Dobra. Koniec!
Yep, what up, Jack?
林老，老天保佑，金山银山前路有。老天教说别管江湖龙虎斗。老天叮嘱这辈子我善不丢。老天就怕三十六雷总打秋。耶，哎。